Elo, trzy, dwa, zero, jesteśmy w następnym filmie na tym kanale. A dzisiaj będziemy znowu serwer. Znaczy jaki serwer? Moi drodzy, znowu mamy survivalka. A więc zapraszam do oglądania. A, zapomniałem wam o tym powiedzieć. Naprawdę już jestem taki... Dobra, i mamy... I czemu nie było live'a? Znaczy był krótki. Ale czemu? I czemu nie było głosu? Był awaria sprzętu, nie, awaria mikrofonu była, coś się zepsuło, już naprawiliśmy. Se, y, serwer będzie, znaczy live będzie gdzieś tak o, o tym, o y, w tygodniu. I zapraszam w ogóle was jeszcze na mój serwer. I P to wiktorgry dwa kropka aternos kropka me. Nawet teraz was już zapraszam, bo niedługo włączam, a za ten, ten, za ten, y, ten, no wiecie, no. Za live'a was bardzo przepraszam, bo to miałoby specjal na, no wiecie, na, no wiecie ile subów, no, sto, o! Bo już mamy w tej chwili chyba gdzieś sto dwa, trzy. Moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, to dzięki wszystko, dzięki wam, tylko dzięki wam mamy takie kwoty na tym kanale, my tutaj wieziemy wódce villagera, to jest dziwne. O kurde, co jest z nami? Ja się, się w ścianę wbiliśmy. I znowu. Ty żyje? Dobra. To co teraz? Jak ja mam go wprowadzić teraz? Dobra, róbmy to tak. Jak coś słychać w ogóle w tle, to... Sorki. Bo ja słyszę. Dobra, tu zamurujemy. Murw... Co ja powiedziałem? Dobra. Murujemy tak, żeby nie przeszedł. Tak, żeby nie przeszedł, tak, żeby nie przeszedł. Dobra. Dobra, rozwaliłem i niech wejdzie tam. Nie, co ty robisz? No halo. Halo, gościu, jedź mi stąd. No gościu, co ty robisz? Tak, to jest po prostu niewidzialny blok. O, o nie, coś. Czemu tu mi się postawiło? No wejdź tam, tak, wejdź tam. Dziękuję. Dziękuję, że to zrobiłeś. Wieśniak. Bardzo ci za to dziękuję. Szmato! Nie umarł. Pogromca nie umarł. Dobra, zaraz mu to zniszczymy i jeszcze jedno damy. Czy już jednego villagera mamy z główki? Dobra, za chwilę zrobimy... Psz, będziemy brali kolejnego villagerksa. Chodzimy na dwór. Ej, czekajcie, jeszcze mu to zmienię szybko. Aby już następną profesję brał.
No wziął? Co mamy? To sobie zaraz się pobawimy tym wszystkim. No uderzenie, które nam dała mi takie uderzenie jest do... Wiecie czego. Każdy pewnie się domyślał. Nie muszę tego mówić. Dobra, to, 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 torujemy, żeby nikt mi nie uciekł. Uciekł. O nie. Powinno tak być. To slaba niszczymy. Dajemy im tu drogę. A tutaj robimy... Czy jak to ta łódka się tu mieściła niby? A bo tu była ściana. Dobra. O nie. Dobra, jest. Powinno, moi drodzy, być. Sprawdźmy. No i padłem tu. Dobra, stawiamy łódeczkę. Dobra, o, dobra, mieści się. Teraz zachęcamy wieśniaków, żeby tu wbili. Wieśniacy, bijajcie, jak ktoś tu wejdzie. Pchają się, ale nie dwa, nie dwa, nie dwa. Niech się rozdzielą, niech jeden pójdzie, a drugi nie. Posz poszedł jeden, dobra. Jest, dobra, są. Tutaj możemy zatorować. Rozwalamy. Wyjście, żeby można było wyjechać. Naprawdę jeszcze nie wyjedziemy. Czy świnia? Dobra, zabiłem, jest. Udało się zabić świnię. Jedziemy. Jedziemy, moi drodzy, jedziemy na przygodę. Nie, naprawdę. O, dobra, jest dobrze. Myślałem, że się źle stało. Dobra, jest tutaj. Wbijamy się. Znowu. Czemu on dostał? Dobra. Cofamy. Tutaj, hop. Czemu ja tu weszłem? Dobra, cofamy. Tu. Wcale, żeby tu wchodzić nie mogli. Też zatorujemy. I mam ten, ten? Mam. Dobra, stół ucieczka. Dobra, rozwaliłem. Zapraszam go tam. Tak, dobrze. Dobrze, jest dobrze. Zabrał profesję. Warto, żeby tylko patyki potrzebne nam są.
Tego sobie zaraz podpersonalizujemy, że tak powiem. Nam są tylko patyki potrzebne, moi drodzy. Po co? Teraz, żeby zapis-, żeby on, on musi nam sprze-, villager musi nam sprzedawać patyki. Powiecie po co? Bo te patyki są łatwo do zdobycia. Pierwsze. Musi, musi ten patyki sprzedać i, i za trzydzieści patyków dostajecie emeralda. Za jedno drzewo macie z, nie wiem, z trzy cztery emeraldy. Takich drzew macie bardzo dużo ściąć. Zobaczcie, na przykład mamy ten, tyle, siedem, za chwilę pójdziemy do villagera i kupimy takie rzeczy. Zobaczycie. Dzisiaj bierzemy sobie patyczki. Nie wiem za bardzo gdzie są. Nie ślepy jestem, nie? Dobra. A, bo przecież jeszcze ja tego nie skraftowałem. No i mamy tak, czyli z trzy emeraldy mamy. Za, nie wiem, dwa, nie, półtorej drzewa mamy. I zobaczcie, mamy, mamy sześć. Ile? Ile? Ja miałem trzy chyba. Ty, on za osiem ma. Wiecie co? Zamknijmy tu się i siedźmy tu. Przez noc po prostu zmieniajmy temu profesję. A przecież oni w nocy nie mogą zmieniać profesji. Dobra, to odkryjmy jeden blok. Po co więcej, żeby tu wchodzić? Później jak będziemy przywozić villagerów, to odkryjemy troszkę bardziej. Nie wiem, zajmę się bardziej villagerami, może jeszcze później do kopalni dzisiaj chyba nie będziemy szli, bo miałem taki zamiar, ale chyba nie. Lepiej będzie się zająć villagerami. W ogóle zapisałem tamtemu profesję, fajnie. Łucznikowi tamtemu. Dobra, pójdziemy i idziemy tam mu zmieniać tę profesję. Gdzie tu jest ten wjazd? O kurde, patrzcie, jak zabił ten golem go. Dobra. Chodzimy. Jest ten, ten, ten nam prawie już drugi poziom. Nie, jeszcze dużo do drugiego poziomu. Dobra. I mu zmieniamy profesję na inną. Mamy. Trzeba to zniszczyć i postawić. I tak, żebyście w drugim slocie też mieli oto. Nieskończoność. Co tam? Aż do łuku. To możemy mieć. To by się fajne było. Przydałaby się nam jedna książka. Mamy jedną książkę. No to idziemy pościnać drewno, żeby tam nieskończoność sobie zapisać.
A w sumie ta nieskończoność tam tylko jedna jest potrzebna. Ale nieskończoność jest całkiem rzadkim enchantem. Można ją zostawić. Stawiamy. W każdej chwili będziemy mogli sobie łuczek zrobić fajny. Pamiętajcie, że każdy villager w ogóle ma jeszcze ten. Jeden, można powiedzieć, etap. Co ja powiedziałem? Etap? Dobra. Ma jeszcze, o, ta, ma jeszcze, no, do kupienia, no co ja gadam? Do kupienia inne rzeczy, o. osiem. Ile on chce za to? jedenaście. Jeszcze, jeszcze jedno drzewko zetniemy i mówiłem. Jak teraz jest łatwo zdobywać enchanty. Wiem, że jeszcze kowadło muszę zdobyć, ale jak te kowadło będę miał, to już będzie tak łatwo. No wiem, że po drodze, żeby mieć to wszystko, to trzeba wytnę pewnie ten pół lasu, ale... Ten las pewnie jest warty, nie wiem, nieskończoność emeraldów. Można, wiem, można nie tylko u łucznika, ale można w inne sposoby zdobywać emeraldy fajne. Fajne inne sposoby. Mamy pięćdziesiąt siedem, to powinno starczyć. Choć nie, nie wiem, czy starczy na... Nie, nie starczy na dwa emeraldy. Jedno drzewko zetnijmy. Starczy na kolejne dwa, trzy emeraldy chyba nawet. Dobra, na pewno na trzy emeraldy starczy. Jeszcze jak zrobicie S N S, to słyszałem, że jest coś takiego jak yy, patyk za emerald. Serio. To musicie na S sobie zrobić. Ten nieskończoność chce, ten patyki. Zobaczcie. Hop. dziesięć mamy. Tak. On ma już inną profesję. Czy inne rzeczy. Ma jeszcze jedną rzecz trzeba u niego kupić. Później zrobimy. A teraz możemy sobie, zobaczcie. Mamy nieskończoność. Książkę. Mamy jedną książeczkę nieskończoności. Klęta książka. No i możemy wbić tutaj do tych śmieci. Wszystkich nieskończoność jedną. No, dobra. Teraz musimy iść po te, moi drodzy, po... O, po to. Po trzcinę cukrową. O. Po co nam trzcina cukrowa? Po to, żebym zrobił no, nowe. Bieramy, to nam bardzo przydatne jest. Mamy osiemnaście. I po co nam taka trzcina? Po to, żebyśmy zrobili... Każdy wie co, tylko ja zapominam zawsze. Wiecie co? Kurde, nie wiem. <laughs> Mili mi się. Myl, my, myli. Mam jakieś siano? Mam, dobra. Róbmy papier. Pierwsze.
Mamy dwie książki. Gdzie jest papier? O. I mamy dwadzieścia siedem papieru. I przydałoby się nam skóry trochę. A jak wiecie, w, ty, w tym rejonie nie ma tej za bardzo o, krów. Mi się tak myli. To wiecie. Wiem po to te dziewięć tych, żeby zrobić nam krowy. Jeszcze jedna jest potrzebna książka. My mamy dwie dorosłe krowy. Jest mała farma, później ją powiększymy. Hop, hop, mamy, będziemy mieli jedno dziecko. Teraz strzelamy do jednej krowy z siksy. Jak skóra nie dropnie, to dobra. Wychodzimy. Idziemy z dwoma skórami skraftować se te. Żeby mieć te pulpity. Tych za patyki w ogóle, co sprzedałem patyki na początku nie musicie mieć dużo. Ale później jak będziecie chcieli już naprawdę duże zakupy robić, to przydałoby się ich parę. A teraz y, kraftujemy sobie dwie książki jeszcze, możemy jeszcze bardzo dużo. Więc papieru już nam nie zabraknie za bardzo. I bierzemy, moi drodzy, sobie... Co ja chciałem wziąć? Jak się robiło ten? Półbloki by się przydały, jak się robiło? To w redstone zawsze było. Statyw się z półbloków robiło. A statyw się z biblioteczki robiło przecież. A biblioteczki skraftować nie mogę. Bo nie ma drewna. Szybko idziemy po drewno, moi drodzy. Po drzewko idziemy. Do jednego villagera trzeba będzie jeszcze ogarnąć. Mamy. Wystarczająco. No i lecimy, moi drodzy. Jak lubicie survival, to zostawcie suba i oczywiście jutro zapraszam na serwer I P w opisie. Teraz pytanie jest tu. Możemy teraz sobie już pulpit skraftować. Mamy pulpit, najważniejszą rzecz na świecie. I teraz chcę szczęście trzy. Albo dwa. Dwa będzie tanie. Będzie tanie, ale za to drogie. Znaczy co ja gadam? Tanie, ale za to trochę słabsze. Trzeba to zamurować. By nie, nie, wy, nie wyjechali mi tu villagerowie. Wbijamy łódkę. Otwieramy tutaj.
Nie, nie, nie. Idź. Dobra, niech wyjdzie już tam. Więcej niech nie wychodzi. Ale błąd popełniłem. Jednego wypuściłem, ale reszty już nigdy nie wypuszczałem jednego. Dobra. Po co ja co tak robię? Może żeby mu robić mniej miejsca i żeby żaden inny nie przyszedł. Czemu nie chcesz iść? Chodź. Chodź, villager. On nie chce iść coś? No nie, spadłem jeszcze tu. Chodź. Wiecie co? Spróbuję go tak wypchnąć. Wiecie co? Nie ma. Czemu tu wracasz? Moi drodzy, nie wiem, co z tymi villagerami jest. Tak, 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 dobrze. Idź, idź. Idziemy, mniej, mniej miejsca. Nie, nie zrobiłem mniej miejsca. Teraz znowu przy tej ścianie siedzi. Chodź. Nie wiem, w las teraz. Nie wiem, co go teraz, moi drodzy, zachęciło do wejścia, ale jak widzieliście, w las. Dziwnie w las, ale w las. Wbijamy, trochę trzeba obkręcić. I się nie mieścimy. Ale się w łódce długo to niszczy. Ale jeszcze jak jesteście, to dzisiaj chcę na pod wieczorem odpalę serwer na chwilę. Choć nie wiem, na chwilę może, małą. Będę coś robił, no odpalę. Zapraszam jak ktoś. O nie, nie zniszczyłem tamtego. Tego kobla to się nie zmieści bez kobla. Raczej z koblem się nie zmieści. Dobra, są ci villagerowie. Teraz to będzie trochę inaczej. Dobra. Wjeżdżam z nim.
Inaczej to robimy. Zobaczcie, teraz zamykamy ten, ten i tutaj o, odgradzamy. O, na przykład ja chcę, żeby do tego weszedł. Albo nie, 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 ja chcę, żeby do tego wlazł. Tu i tak nie wejdzie. I tu walimy sikierką. No, jest. Teraz on tam powinien wejść, nie wiem czemu. Czy zrobimy, że... Czemu on nie chce tu wejść? A bo jest noc. Nie, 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 idź! Moi drodzy, naprawdę. Czy to widzieliście? Dobra, idę go złapać. Wiem, że jest noc, ale idę go złapać. Villager! Łapię cię. Nie, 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 nie. Wiecie co? Dobra, połóżmy się też tu. Musi być dzień. W dniu, moi drodzy, kupujemy to. O nie, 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 nie wykupujemy tego. Szybko murujemy. Nie, nie mogę tu zamurować. Moi drodzy, szybko murujemy. Dobra, jest. Dobra, stawiamy łódeczkę. Nie wiem, czy znowu będziemy się z nim cały dzień cackać. Może znowu później pójdzie. W ogóle piszcie, co ja powinna według was teraz zrobić. Czy iść na przykład do tego. Do... Nie, pcham tego villagera, moi drodzy, nie wiem, co z nim jest. O, no i teraz nagle weszedł. Nie wiem, co z nim... Nie wiem, co z villagerami jest, ale chyba oni są jacyś, nie wiem, dziwni. Bijamy mu do łódki. Prawda jest tak obrócona. Dobra, lecimy! Lecimy! Lecimy, moi drodzy. W ogóle dodałem playlistę na kanał, zapraszam na playlistę. Na kanał, na playlistę. Survivala, jeśli lubicie. Albo z czegoś innego. Porobiłem jakieś zatyczki. R D do uszu. Co ja gadam? Czemu mu nogi wystają? Zobaczcie, czy wiedzieliście, że każdemu mobowi wystają nogi z łódki? Easter egg odkryłem minecraftowy. Czy naprawdę...
Dobry. Nie ma wychodzenia. Fiksa rozwalam. No, zapraszam tam pana. Adama. No czemu tam nie pójdziesz? Chcesz tu? Dobra, jak chcesz tu, to idź tam. Dobra, wejdź do której chcesz. Do której wejdziesz, to tej cię zamknę. Weszło i widać było, że woli Tom. Dobra, zamykamy. Mam tutaj tak. Rozwalamy. I to. Niektórzy villagerowie tacy są, nie wiem czemu, że nie chcą brać profesji. Ten chce, chciał. Dał mi nieskończoność. Ten nie bierze tej profesji. A ten łuk dodał już za dwa. A ze strzały jeszcze nie sprzedaję. Strzały bym od niego szczerze chętnie kupił. Taki łuk też, no ale... Jeszcze strzały miał, to by było super. Czekajcie, bo coś mi myszka się spowolniła, trochę podszybsza. Dobra, teraz jest dobra chyba. No, no nie chcę totalnie tego brać. Nie wiem, wezmę to jeszcze raz. Teraz wziął chyba. Tak, wziął teraz, nie wiem co z nim jest. Przebicie pięć. Według mnie jest słabe. Teraz to weźmie? Ale jest dobrze chyba. Nie wiem jak, on, jak zrobić, żeby oni bardziej brali tę profesję. O, teraz wziął. Ja ryb nie chcę brać. Łowić raczej. Morska fortuna mi się nie przyda. Bardziej to mi się zwykła fortuna by przydała. Niż morska. Teraz wziął, dobra. Znowu lojalność. Piszcie pod tym, ja zostawię tego villagera i napiszcie pod filmem, co dawała Jola, Joalność. Czy jak to tam źle czytam pewnie. Ale nie wiem, co byśmy zrobili, bo już trochę film pewno, że trwa. Szczerze mówiąc. Nie wiem, zabijmy tego golema, bo on już tutaj potrzebny nie będzie. Chodź tu. Nie.
Z krytów od mojej siekiery dostaję, to, hit, to hitami pada. Zobaczcie, jaka ta siekiera. dziewięć do obrażeń. A krytów jeszcze dostaję, to... To tak mu, le, mocno mu lecą te obrażenia. Dobra. Mamy trzy ironki. Jest spoczko. Może jeszcze dzisiaj na chwilę odpalę serwer, ale za bardzo nie będę grał, tylko bardziej to chcę pluginy jakieś fajne poinstalować. Działki chcę wam na serwerze zrobić. Wiecie, jak się serwer nazywa. R, znaczy jakie? Wiktor Gry dwa kropka aternos kropka me. Serwer normalnie jest odpalony od trzynastej do piętnastej, czasami troszkę dłużej, czasami troszkę mniej. Tym, tym będzie dużo graczy, na przykład na tym, na, na przykład będzie bardzo, na przykład piętnastej będzie bardzo dużo graczy, to zostawiamy odpalony, na przykład o, albo na przykład o czternastej będzie stale wszyscy gracze wyjdą, to od, wyłączamy serwer. To tak o wygląda. A my się żegnamy. Baju, papatki!